Masz czasami wrażenie, że gdybyś zniknęła z domu na 48 godzin, to świat by się rozsypał? Dzieci poszłyby do szkoły bez butów, a pies po prostu spakowałby walizkę i poszukał sobie lepszego życia. Czy jesteś jedyną osobą w domu, która pamięta, jaki PESEL mają dzieci? Gdzie jest karta do biblioteki? Kiedy ciocia Jadzia ma urodziny? I że na środę twoje dziecko musi przynieść do przedszkola rolka po papierze, 3 patyki i kamień w kształcie dinozaura. Jeśli właśnie kiwasz głową z myślą, a to właśnie o mnie, to koniecznie zostaj ze mną, bo na końcu tego filmu pokażę Ci prosty trik, który już dziś może odciążyć Twoją głowę bez poczucia winy i bez dramatu. Obiecuję. Wiecie, co w tym wszystkim jest najbardziej chore? Że często same się w to wpakowałyśmy. Największy mit o ogarnianiu życia rodzinnego? Że liczy się tylko podział obowiązków. Bo z zewnątrz wszystko wygląda super. Obowiązki podzielone, każdy wie, co ma robić, nikt nie narzeka. Ale mimo to, to ty spinasz wszystko. Ty pamiętasz o szczepieniach, zebraniach, o kończącej się paście do zębów i o tym, że trzeba kupić prezent dla cioci Zosi. Brzmi znajomo, co nie, dziewczyny? No pewnie, że tak, bo to jest aż tak częste, że zaczęłyśmy to traktować jak coś normalnego. Tylko że ta norma nie wzięła się znikąd, ale jakoś tak wyszło. Kultura, wychowanie, podpatrywanie mam i babci. Nauczyłyśmy się, że kobieta musi ogarniać wszystko, że pamięta, że przewiduje, że sama z siebie wie, co komu trzeba. I teraz, żeby było jasne, nie chodzi mi o bycie tą zołzą z internetu, co w TikToczkach narzeka na męża i zbiera z tego lajki. Bo szczerze, u nas nie jest źle. W moim pokoleniu naprawdę wielu facetów ogarnia się w życie rodzinne, w dom, w dzieci. Czasy się zmieniły. Problem dziewczyny leży gdzieś indziej. Bo nawet jeśli mamy równy podział obowiązków, to pamiętanie rzeczy od wielkich po malusieńkie, te ciągłe ogarnianie w głowie i tak spada na nas. I nie chodzi o to, że niektórzy są leniwi albo mają wszystko gdzieś. Oni bardzo często nie wiedzą, ile musisz pamiętać, bo tego nie widać, bo to się dzieje w tle. To trochę jakbyś była szefową kuchni, która jednocześnie gotuje, zmywa, zamawia towar i jeszcze obsługuje klientów. Każdy widzi tylko talerz na stole, ale mało kto zauważa, co dzieje się za kulisami. I teraz uwaga! Każda z tych rzeczy osobno jest banalna. Kupić worki na śmieci?
<laughs> Łatwe. Zapisać dziecko na szczepienie, zamówić strój sowy na występ, pamiętać, żeby oddać książki do biblioteki. No problem, ale rzuć to wszystko do jednego dnia. I dorzuć jeszcze obowiązki z pracy, jakieś zaległe rachunki, jedną nieprzespaną noc i jeszcze dziecko, które o 21:30 przypomina sobie, że na jutro musiało zrobić układ słoneczny z plasteliny. I w tym właśnie momencie już myślisz, że ogarniasz. Siadasz z herbatą na kanapie, odpalasz serialik, ale w głowie coś ci mówi, że o czymś zapomniałaś. I to nie jest ta jedna drobna rzecz. To jest ta rzecz, która sprawia, że myślisz, że zawaliłaś wszystko, która sprawia, że czujesz się jak gówno. A potem, dzień po dniu, miesiąc po miesiącu, zaczynasz rozumieć, że skoro to ty pamiętasz o wszystkim, no to inni nawet już nie próbują. No bo po co? Przecież ty i tak pamiętasz. Musisz pamiętać. Ile jeszcze razy masz udowadniać, że dasz radę zrobić wszystko sama? Bo wiesz, co się stanie, jeśli ciągle będziesz cisnąć? Nie padniesz z dumą. Nikt ci nie da dyplomu matki roku. Padniesz z przemęczenia i nawet nikt nie zauważy, że leżysz. Czas na zmianę, laski. Nie chodzi o to, żeby rzucić wszystko i powiedzieć radźcie sobie sami. I to nie polega na tym, że ty wyjeżdżasz sobie do klasztoru, a dzieci idą do przedszkola w piżamach. Chodzi o to, żebyś przestała być pierwszą i jedyną linią obrony przed chaosem. Krzywo rozwieszone pranie nadal wyschnie. Przestań przypominać każdemu o wszystkim. Dziecko nie weźmie zeszytu, nauczy się, żeby pamiętać. Mąż raz zapomni kluczy, <laughs> jego problem. Teraz coś, co u mnie działa najlepiej i sprawdza się już od prawie ponad roku. Wspólny kalendarz Google. Brzmi banalnie? Pewnie tak. Ale serio, jeśli jeszcze go nie macie, spróbujcie. U nas to był game changer. I w sumie nadal jest. Wpisuj tam wszystko. Wizyty u lekarza, zebrania w szkole, szczepienia, terminy wycieczek, oddawanie książek, opłaty. Tak, prawdopodobnie to ty będziesz to wszystko wpisywać. Przynajmniej na początku. Ale wiesz, co zyskujesz? Święty spokój w głowie. Od tej pory to nie tylko ty jesteś osobą, która o wszystkim pamięta. Mąż, dzieci, jeśli są starsze, mają dostęp i widzą to samo. A jak coś przegapią, trudno, to przecież nie twoja wina. Dałaś im narzędzie, jak spierdolą, No, to ich problem. I uwierz mi, głowa od razu staje się lżejsza. A jak nie chcesz bawić się w kalendarz, to możesz zacząć od czegoś prostszego. Kartki na lodówce, co niedzielę wspólna rozmowa, co trzeba zrobić, albo ponagrywaj sobie głosówki. Chodzi o to, żebyś miała gdzie to z siebie zrzucić i żeby to nie był twój mózg tylko. To nie jest bunt, to nie jest fanaberia. To jest profilaktyka zdrowia psychicznego. Masz prawo przekazać pałeczkę chociaż w drobnych sprawach, bo świat się nie zawali. A ty może w końcu pójdziesz spać, nie przekopując w głowie całego dnia po raz piąty. Jeśli ten film był o tobie, to napisz w komentarzu, co najbardziej męczy twoją głowę. A jeśli masz jakiś sposób, który ci pomaga, to się nim podziel, serio. Bo każda z nas może być trochę mniej przeciążona, jeśli zaczniemy gadać i dzielić się tym, co działa. A teraz weź oddech. Zasłużyłaś. Pa!